Jak pan sądzi, z czego to wynika, że tak trudno jest zwiększyć środki na badania i rozwój, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie?
No rzeczywiście jest tak, że jeśli chodzi o budżet wspólnoty, no to polityka rolna wyszła z mody, a powtarza się ciągle i na każdym seminarium, i w każdym zakątku Europy, że trzeba inwestować w szare komórki. Tylko jak przychodzi co do czego, to najbardziej bronione są takie dziedziny jak właśnie polityka rolna na poziomie już międzyrządowym. A to, co się nazywa research development, nie ma tak silnego lobby zorganizowanego politycznie. I w efekcie mamy takie procenty wydatków na naukę, badania w wspólnotowym budżecie i w budżetach narodowych, jakie mamy. One są zresztą bardzo różne, bo Skandynawia finansuje, Polska nie nadąża pod tym względem. Tylko proszę nie utożsamiać wydatku publicznego i liczby publikacji naukowych, ani nawet liczby uniwersytetów z innowacyjnością gospodarki. Trzeba mieć związek między jednym i drugim i to jest słabość całej Europy. To jest właśnie słabość całej Europy. My w liczbie publikacji naukowych, my Europa, nie ustępujemy Stanom Zjednoczonym. My ustępujemy w liczbie aplikacji patentowych, tak zwanej komercjalizacji wynalazków, które są przekładalne na jakiś sukces gospodarczy. To jest pewna kultura ryzyka czy kultura innowacyjności, która nie zawsze bierze się z jakichś rezolucji parlamentarnych czy dekretów rządowych. Rzeczywiście nie wygląda to dobrze, a już konkurencyjność w tych rankingach, które oczywiście zawsze tak zwane brand name, czyli zastana tradycja Oxfordu, Heidelbergu działa na wyobraźnię, ale my nie wchodzimy i my Europa, i zwłaszcza my Polska dobrze w tych rankingach. To nie jest na pewno na miarę ambicji być tam w czwartej setce czy w którejś. Patrząc na awans uczelni chińskich, brazylijskich, australijskich czy indyjskich w tychże samych rankingach. W wielu wypadkach jest to kwestia pieniędzy. Tam, gdzie jakość jest związana z laboratorium, z wyposażeniem technicznym, jest to oczywisty związek z wielkością budżetu, jaki można wykorzystać i z wysokością płac, aby zapobiec ucieczce lepszych, zdolniejszych na zachód, gdzie im się płaci po prostu lepiej. Pewnym lekarstwem do pewnego stopnia może być tylko budżet unijny. On i tak będzie podejmował wielkie wyzwania przyszłości, tak zwany program fuzji energetycznej ITER, czy program ambicji kosmicznych Unii Europejskiej, rodzaj europejskiego GPS-u zwany Galileo. Są takie wielkie projekty, które się nie zaangażuje żaden kapitał prywatny, bo za duże ryzyko, za odległy horyzont i cały wysiłek będzie niesiony przez budżety publiczne. Ale to jest wielkie zainteresowanie przemysłu francuskiego, trochę holenderskiego i niemieckiego, mniej dociera Ślad takich finansów do przemysłu polskiego. Z całą pewnością ten budżet europejski musi się dostosować do wyzwań XXI wieku. I będzie w nim proporcjonalnie mniej na rolnictwo, co nie oznacza straty polskiego farmera, bo on na razie otrzymuje co do swojego hektara dużo mniej niż rolnik francuski, czy holenderski, czy grecki. Więc samo wyrównanie stawki daje oszczędności w rolnictwie, a nie jest stratą polskiego rolnika. Ale generalnie te oszczędności są potrzebne również, żeby zwiększyć tą część budżetu, która się nazywa konkurencyjność, badania, innowacyjność. Ona była najbardziej paradoksalnie ciętą w ostatnich negocjacjach. To właśnie to nie koresponduje z tym sloganem, że musimy inwestować w szare komórki. Ostatecznie najbardziej ograniczoną częścią w ostatecznej rundzie negocjacji finansowych była właśnie ta dziedzina. To się teraz już nie powtórzy, bo byłby wstyd, bo to już jest tak widoczne, że nie trzymamy się deklaracji, że na pewno ta część, która jest związana z innowacyjnością, po roku 2013 będzie większa.